Zbawco świata, witaj ukochany. Jakże się cieszymy, że Cię wśród nas mamy, ubogo złożony na garsteczce siana. Jednak w Tobie uznajemy swego Boga, swego Pana.
Posłużę ci z serca swe dary złożymy i swymi piosneczkami dzisiaj ucieszymy.
Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy.
Przez drogi, przez pola biegłem co tchu, co miałem zabrałem i przyniosłem tu w kobiałeczku pełniutko ciepłego mleczka.
Spójrz, Jezuniu, na pastuszka rączki, niosę tobie szarego zajączka.
A ja ci niosę kożuszek od mojej owieczki, żebym ci ogrzewał swe bose nóżeczki. Ty mi mały jabłka, mięciutką jak.